Materia, materialnymi istotami, tak? A może one już opanowały coś takiego, że nie wiem, no, że, że tylko może piją albo same minerały biorą na przykład, wiecie, przez, przez kroplówki, nie muszą sałatki zjeść ani hamburgera, tak jak my, po prostu podłączają się, minerały dostają taką, taką drogą i, i potrafią na przykład nie sikać, czy na kibel sobie nie usiąść, tylko przez ciało im to wszystko odparowywuje z nich i jak potem znowu organizm się domy, yy, wiecie, organizm jak się znowu od nich minerałów i tego wszystkiego domaga, no to, to znowu się podłączają pod jakieś kroplówki i tak potrafią sobie żyć, że na przykład nie muszą mieć na tym statku kosmicznym żadnych kanalizacji, nie? Yy, no, tak ja to bynajmniej sobie to tak po swojemu odbieram, a jaka jest prawda, no nie wiem, no. My jeszcze jesteśmy na takim, na takim zacofaniu, że wiecie, no, że, że my na statku kosmicznym jakiś kibel potrzebujemy, nie? Żeby sobie na kiblu usiąść. Z tego, co oglądałem programy, nie? No, a może tam ci kosmiczni to mają naprawdę statek ogromny z pięć kilometrów, gdzie istnieje naprawdę sztuczna grawitacja i da się tam normalnie żyć. No ale to są tylko domysły, z tego, co ja mogę powiedzieć, jakieś tam te naukowe materiały oglądam, no ale każdy naukowiec powiedział, że, że, że są tunele czasoprzestrzenne, no ale przez tunele czasoprzestrzenne potrafi, słuchajcie, istota przelecieć, yy, która jest niematerialna lub coś, co jest niematerialne, tak? Taki tunel czasoprzestrzenny, a nie coś, co jest materialne. To samo jak na przykład są objawienia Maryi albo Jezusa, że ci naukowcy też to badają, że coś faktycznie jest. Wokół tych ludzi coś się dzieje, że coś ci ludzie widzą i działają, wiecie, że coś faktycznie jest, no ale nie potrafią tego, wiecie, udowodnić, nie? No ale mówią, że coś faktycznie jest. No to tak samo to sam Jezus, słuchajcie, nie przychodzi na ziemię, yy, czy Maryja, ale przychodzą ich yy, te, jak to się nazywa? Zapomniałem, jak to się nazywa. To, co mamy w komputerze. Lub, lub na przykład yy, przez te, na przykład Tupaki, czy nie Tupaki, czy tam Michael Jackson, hologramy, o właśnie i hologramy, nie? Tak to działa, że załóżmy świat astralny, gdzie po śmierci idziemy, jest, no my do świata astralnego przechodzimy, ale ze świata astralnego zostaniemy przeniesieni do innego świata, no bo człowiek się uwalnia po śmierci, tak? No i nie wiesz, co dalej z sobą robić. Stoisz nad tym swoim ciałem, uwolniłeś się jako dusza, stoisz nad tym ciałem, no i co dalej robić, no? Wiadomo, że jest anioł stróż, którego masz przez całe życie, czy to jest ateista, czy to jest, czy to jest człowiek wierzący, każdy ma swojego księgowego, który wszystko notuje. Może nie notuje, bo to notuje to, to wszystko dusza, źle to nazwałem, no ale wiadomo, że człowiek ma swoją aurę i, i kolory, które, które wytwarza w życiu. No jest to po prostu kod, którego człowiek sam nie potrafi zrozumieć, ale taki anioł stróż potrafi to zrozumieć. I co jakiś czas się przy człowieku e, melduje i zobaczy, jaką człowiek ma aurę i sobie tam notuje, nie? E, I tego. No i tak jak mówię, no, te hologramy się pojawiają Matki Bożej i na przykład Jezusa czy aniołów, i które też potrafią przemawiać, tak? Bo skoro no, no tak to działa, no to już jest wyższa, wyższa technologia i słuchajcie, fizyka kwantowa i naukowcy też twierdzą, że takie coś istnieje, nie? No to wiecie, no hologramy potrafią wam holograma puścić gdzieś na koncercie yy, i, i załóżmy ożywić Michaela Jacksona albo tam Tupaka i ludzie myślą, że on jest prawdziwy, tak? Jest hologram po prostu zrobiony, tak? No ale mówię ci, święci, nie święci z tych książek, co czytałem, tak jak mówię, no oni jak się na ziemi pojawiają, to są po prostu ich, ich hologramy, nie? Ich hologramy. Także no tak to wygląda z tej strony. I może coś faktycznie na tej planecie jest, kto to wie, nie? No kto to wie, no może coś mamy tam w tej planecie, a sami nie wiemy.